Zapraszamy na najbardziej chyba oczekiwane biznesowe wydarzenie tej wiosny. Już trzydziestego marca Biznes Mixer edycja cztery zero.
Powszechnie znana formuła z biznes speed dating, wzbogacona tym razem o część, solidną dawkę wiedzy merytorycznej i praktycznej, i teoretycznej. Gość specjalny Ralph Knetmans, który opowie o współczesnym, multigeneracyjnym zarządzaniu w przedsiębiorstwie, wyławianiu talentów z rynku i odpowiednim, skutecznym nimi zarządzaniem. Goście specjalni, o których powiemy troszeczkę szerzej w kolejnych odsłonach.
Porozmawiamy o turkusowych firmach, o budowaniu relacji w inny sposób wewnątrz firmy, między pracodawcą a pracownikiem. Najważniejszą częścią jest budowanie relacji biznesowych i to umożliwią trzy kolejne sesje stolikowe, które oczywiście jak co roku się odbędą.
Zapraszamy serdecznie, Hotel Ambasador, trzydziestego marca. Śledźcie nasze social media, śledźcie stronę internetową Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Zapraszamy.
Niech biznes łódzki tego dnia będzie tutaj z nami.